Rosnący przed Resursą Obywatelską dąb został posadzony prawdopodobnie w czerwcu 1919 roku. Nieco wcześniej, bo 3 maja tegoż roku był tam posadzony inny dąb, ale ktoś wkrótce zniszczył drzewo i trzeba było powtórzyć uroczystość. Dąb Wolności ma zatem 100 lat i to oczywiście świetna okazja do świętowania właśnie podczas 18. retrospotkania.
11 czerwca, godzina 18, 18 urodziny retrospotkań i setne urodziny Dębu Wolności. Mówimy o Dębie Wolności, będziemy mówić od dzisiaj aż do soboty, a w zasadzie do niedzieli, dlatego że z 15 na 16 startuje kolejne wydanie Anima Urbis.
Dąb przed Resursą rośnie już 100 lat i nic dziwnego, że ma okazałe rozmiary. Zdaniem wielu radomian jest po prostu piękny. Drzewo było świadkiem wielu historycznych wydarzeń.
To chyba najbardziej znane drzewo w mieście, najbardziej charakterystyczne. Wszyscy kojarzą, gdzie jest i myślę, że wszyscy życzą mu dobrze, a przy tym ma swoją tajemnicę, o której zaraz będziemy mówić. Zostało sadzone dwa razy i chyba jako pierwsze padło ofiarą walk politycznych w niepodległym Radomiu, w niepodległej Polsce.
Z okazji jubileuszu był oczywiście urodzinowy tort i życzenia dla słynnego drzewa, a Teatr Resursa postanowił wyjść przed budynek i stanąć oko w oko z dębem.
Niespodziewana próba teatru Resursa.
To była próba spektaklu, który odbędzie się w sobotę, choć w innym miejscu. Dąb Wolności stał się motywem przewodnim tradycyjnej imprezy Anima Urbis.
Anima Urbis z 15 na 16 czerwca to od Dąbku Wolności, Niepodległości do Dębu Wolności. Zaczynamy o godzinie 20 w Leśniczówce, a potem podążamy szlakiem i radomskich pomników przyrody, ale też miejsc, które jakoś zapisały się na mapie historycznej Radomia.
Szczegółowy program Anima Urbis można znaleźć na stronie internetowej Radomskiej Resursy Obywatelskiej.